Chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom, których Bóg sobie upodobał. Kontynuuję rozważanie dobrej nowiny według Mateusza. Dzisiaj omówię rozdział 4, a właściwie jego początek. Wtedy Duch zaprowadził Jezusa na pustynię, aby go kusił diabeł. A gdy pościł 40 dni i 40 nocy, wówczas łaknął. Kiedy ja chrzczę niemowlaki w wierze, zawsze po zawarciu przymierza z Jezusem mówię im, że teraz nadejdzie czas próby, podobnie jak miało to miejsce z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Mamy tę samą drogę, ten sam proces przechodzimy. Jezus tuż po zanurzeniu poszedł na pustynię, która, jak uzgodniliśmy w poprzednim odcinku, symbolizuje między innymi doświadczenie. To na pustyni człowiek musi pokonać samego siebie. W przypadku ludzi, którzy weszli w przymierze z Jezusem, nasz Ojciec w niebie przygotowuje nas do walki z samym sobą oraz z pokusami. Ale przy tym wszystkim nie pozostawia nas samym sobie. Dlaczego? Dlatego, że Bóg dał nam zadatek Ducha Uświęcającego, który przeprowadza nas przez wszelkie próby i oczywiście każdy ma inne próby. Tuż po chrzcie zazwyczaj są to próby, które inicjują nasi najbliżsi. Nie jest to reguła, ale dość często tak jest, przynajmniej z moich obserwacji. Jak to Pismo mówi, żelazo ostrzy się żelazem, a człowieka człowiekiem. Diabeł wtedy mówi, niczym w pokerze, sprawdzam. No więc Jezus prowadzony duchem poddał się testowi, sprawdzianowi. Zwróćmy uwagę na to, że Jezus nie poszedł od razu po chrzcie w bezpieczne miejsce. Nasz król poszedł zdać egzamin praktyczny, niczym absolwent szkoły jazdy pojechał na miasto, żeby zostały sprawdzone jego umiejętności praktyczne. Jezus pościł 40 dni. Dla nas jest to niewyobrażalne, no przynajmniej wydaje mi się, że dla zdecydowanej większości, nie wiem, gdybym miał oszacować, to dla 99%.
Sam interesuję się autofagią, a więc oglądałem kilka filmików z głodówki bohaterów, którzy, bo można tak ich nazwać, bohaterów, którzy podjęli się postu więcej niż 7 dni. I choć wiem, że najgorsze są pierwsze dni, to nie wszyscy daliby radę funkcjonować w stanie omdlenia i łaknienia przez 40 dni. Mój rekord to 6 dni, z tym, że 3 dni były o samej wodzie, a 3 dni kolejne o sokach. No i trzeba tutaj zaznaczyć, że przy głodówce dochodzi do bardzo pozytywnych zmian w organizmie, co zapewne nie pozostaje bez znaczenia na płaszczyźnie duchowej również. Tutaj temperujemy samych siebie, nasze cielesne pożądliwości. Jezus pościł jako człowiek, czyli w swoim człowieczeństwie wyrzekł się cielesności. Nasz kochany Bóg uniżył się i stanął do walki z szatanem, będąc w ciele. A szatan zapewne chciał, aby Jezus Chrystus wyrzekł się człowieczeństwa i walczył z nim jako Syn Boży. A wtedy cały plan poszedłby na marne. Wtedy ja bym teraz do was nie przemawiał, wy byście tego nie słuchali i nie wiem, prawdopodobnie ten świat by wcześniej zginął niż myśleliśmy. No ale to był plan odwieczny, więc wszystko wydarzyło się zgodnie z wolą Bożą. Werset 3 i 4. I przystąpił do niego kusiciel i rzekł mu: jeżeli jesteś Synem Bożym, powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. A on odpowiadając, rzekł: napisano, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Zwróćmy uwagę na to, że diabeł w Edenie rozpoczął od jedzenia i po 4000 lat powtórzył swoją taktykę. Odwołał się do pożądliwości związanych z jedzeniem. Dzisiaj tak wiele mówi się o alkoholu, też może o papierosach. To są rzeczy widoczne, słuchajcie. Ale tak wiele się mówi o tych rzeczach, o tych używkach, kiedy ludzie mają problem albo z obżarstwem, albo po prostu nie potrafią sobie czegoś odmówić. Diabeł, z greckiego oszczerca, oskarżyciel, rozpoczął kuszenie od podkreślenia pochodzenia Jezusa. I tutaj my jesteśmy w podobnej sytuacji. Diabeł mówi: skoro jesteś dzieckiem Bożym, to dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego zgrzeszyłeś? No i wtedy padają oskarżenia.
Ja myślę, że nie tylko niemowlaki w wierze nie mogą sobie poradzić z samopotępieniem. Każdy z nas popełnia jakieś błędy, a zwłaszcza na początku drogi ku uświęceniu i w związku z tym, poznawszy prawo Boże, kiedy grzeszymy, czujemy się winni. No bo tak to działa. Paradoksalnie, wcześniej, przed narodzeniem na nowo, nie czuliśmy się winni. Teraz to poczucie winy wykorzystuje diabeł, ale Bóg i tu nie pozostawił nas samych. Dał nam swoje słowo i właśnie tym słowem czasem katuje nas oskarżyciel, co zrobił w konfrontacji z Jezusem. Piąty werset. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego i postawił go na szczycie świątyni. I rzekł mu: jeżeli jesteś synem Bożym, rzuć się w dół. Napisano bowiem: aniołom swoim przykaże o tobie, abyś nie zranił o kamień nogi swojej. Jezus mu rzekł: napisane jest również, nie będziesz kusił Pana Boga swego. Słuchajcie, Jezus mógł dokonać takiego cudu, ale chciał nam pokazać, że Słowo Boga jest ważniejsze. Nam też nie wolno kusić Boga. I myślę, że o ile skoki spadochronowe można potraktować jako sport, ponieważ to później do czegoś się może przydać, tak? No już pomijam wojsko, bo to jest temat rozległy, nie będę wchodził w takie rzeczy. To skok na przykład z bungee wydaje mi się, że jest już kuszeniem Boga. Tak a propos, w roku ubiegłym poznałem pewnego mistrza w pewnej kategorii sportowej, której no nie mogę ujawnić, bo byłoby to dość proste do rozwikłania. Ogólnie ja bardzo lubię rozmawiać z ludźmi, bo lubię ludzi. I w związku z tym dość często zagaduję. W każdym razie ów mistrz uprawiający bardzo niebezpieczną kategorię sportową, jak się dowiedziałem, wplątał się w romans z mężatką. No i co? I jej mąż wynajął detektywa. Nie detektywa prawdy. Wynajął detektywa, założył podsłuchy i śledził zarówno ją, jak i jego. Nie będę zdradzał szczegółów, ale chciałem podać to jako przykład ryzyka, jakiego podjął się ten sportowiec w swoim życiu osobistym, tym samym przenosząc je ze sportu na grunt miłosny, a w szczególności na grunt prawa Bożego. Nie wiem, jak się to zakończyło, ale jego kochanka była przerażona. Oczywiście modliłem się o tego człowieka, gdyż tak po ludzku go polubiłem. A przecież miałem świadomość, że krzywdzi innego człowieka. I rozumiem, że ten mąż mógł teoretycznie, bo tego nie wiem, mógł być zły, ale też mógł być dobry, prawda? Tylko że od tego są rozwody. To prawo Boże wszystko reguluje. No i teraz tak, w przypadku diabła, oszczercy i oskarżyciela udało się zwieść i skusić pierwszego człowieka Adama, ale względem Jezusa plan szatana spalił na panewce. Pomyśleć, że gdyby Adam się nie zachował jak biblijny Achab, ja czasami <laughs> tak pół żartem, pół serio mawiam, że Adam był pierwszym Achabem. No więc gdyby Adam nie zachował się jak biblijny Achab, nie byłoby chorób, śmierci, polityków i wszelkiego zła. Już nie będę tego wymieniał. Dopiszcie sobie to, co chcecie, to, co przeżywacie. Dlatego właśnie w małżeństwie dwojga osób to mężczyzna powinien kierować się zasadami bożymi i powinien czuwać, znaczy oczywiście kobieta też, ale no mężczyzna ma szczególną rolę w tym, gdyż powinien czuwać nad pobożnością żony. Gdyby Adam czuwał nad pobożnością żony, nad jej posłuszeństwem względem Boga, nie doszłoby do tak wielkiej tragedii. Do milionów, a może nawet miliardów ofiar od początku istnienia człowieka na ziemi. Gdyby Adam był czuwający, historia miałaby całkiem inny bieg. No więc mężczyźni Boży mężczyźni powinni być czuwający, ale też oczywiście mieć do swoich żon cierpliwość, miłość, ale nie godzić się na zło, bo o tym mówi nam Biblia, o tym uczy nas Biblia. Jezus Chrystus mówiąc, napisane jest również, nie będziesz kusił Pana Boga swego. Tak naprawdę zniszczył diabła chęć sprowokowania podważenia Słowa Bożego, co przecież poskutkowałoby błędną decyzją. I osobiście uważam, że większość naszych decyzji wynika właśnie z braku znajomości Słowa Bożego. Cierpimy, gdyż nie znamy prawdy Słowa Bożego. W dzisiejszych czasach wielu antysystemowców bezrozumnie posługuje się cytatem: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ale prawda bez Słowa Bożego nie wyzwala z grzechu i o tym już wam nie powiedzą. A ja pamiętam, jak w kampanii wyborczej wykorzystywano ten cytat biblijny.
I wielu z tych, którzy nie przyjęli dźganek, zmarło, będąc niezbawionymi. I vice versa. Wielu, którzy przyjęli dźganki i zmarli, zostało zbawionymi. A więc co tutaj jest najważniejsze? Prawda, ale prawda Słowa Bożego. Przechodzimy do władzy. Szatan ma władzę nad ziemią i ma na ziemi swoich ludzi. Należą do nich nie tylko premierzy i prezydenci, nie tylko bandyci i złodzieje. Swoją drogą uważam i zapewne się ze mną zgodzicie, że prędzej nawróci się złodziej i bandyta niż polityk. Zresztą nie znam ani jednego nawróconego posła. Ani jednego. Jeżeli ktoś z was zna, piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie zapoznam się z taką historią. Kto należy do tej grupy, którą posługuje się szatan? Do ludzi szatana należą wszyscy masoni, iluminati, jak zwał, tak zwał, czyli wszyscy ważni influencerzy, bo takich sobie wybiera. Wybiera sobie takich, którzy mają wpływ na innych, również pastorów. Łatwo ich poznać, gdyż dość często pokazują znaki masońskie. O czym informuję nie tylko ja, ale wiele innych osób, prawda? No więc szatan jako tymczasowy władca ziemi zaoferował Jezusowi wszystkie królestwa. I teraz werset 8. Znowu wziął go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz chwałę ich. No, niektórzy tutaj <laughs> uważają, że, znaczy tak mi się wydaje, że nie wiem, kogo to była teoria, czy może sam na to wpadłem. Ja nie przywiązuję do tego uwagi, podkreślam to, ale skoro diabeł wziął Jezusa na wielką górę i pokazał wszystkie królestwa, no to uważa się, że ziemia powinna być płaska. Ale to taka dygresja. I rzekł mu, to wszystko dam ci, jeśli upadniesz i złożysz mi pokłon. Wtedy rzekł mu Jezus, idź precz, szatanie, albowiem napisano, Panu Bogu swemu pokłon dawać i tylko Jemu służyć będziesz. Zwróćmy uwagę na to, iż Jezus nie zaprzeczył temu, że diabeł jest w posiadaniu wszystkich królestw ziemi. On faktycznie całą ziemią zarządzał i zarządza. Tak na marginesie, pytanie zapewne retoryczne. Czy cokolwiek od tamtej pory się zmieniło?
Bo gdyby ludzie mieli świadomość, że nic się w tej materii nie zmieniło, nie głosowaliby albo na żadną partię, albo przynajmniej na takie duopole jak POPiS czy Republikanie Demokraci. No bo trzeba ufać Pismu, tak? Jezus posłużył się chlebem życia, Słowem Bożym. Swoją drogą, słowem z tak znienawidzonego przez CEO protestantów czego? Starego Przymierza. Napisane jest, no jak mi się to podoba, słuchajcie, to jest wspaniała sytuacja. Napisane jest wszystko zgodnie ze słowem, prawda? Ma być. Ileż to razy ripostowałem kłótnikom biblijnym słowo. Oczywiście oni też swoje, tylko że dość często to było nielogiczne. Ale to niczemu nie służy. Takie kłótnie niczemu nie służą. Trzeba iść swoją drogą. Ja kiedy nie docierało to słowo do innych, blokowałem, no bo Księga Przysłów uczy nas, aby nie rozmawiać z ignorantami. Oni, właśnie, słuchajcie, jest taka grupa, która no jakoś tam zna Biblię, ponadprzeciętnie do innych, no bo przecież Świadkowie Jehowy lepiej znają Biblię od przeciętnego, no dajmy na to w naszym kraju, przeciętnego Polaka, tak? Ale to nie oznacza, że żyją tym słowem i że mają Ducha Bożego, bo faryzeusze również znali Pismo. No ale jest właśnie, bo to chciałem powiedzieć, że jest taka grupa wierzących biblijnie, umownie nazywając, którzy coś tam znają Słowo Boże, ale uwielbiają się kłócić, uwielbiają wchodzić do ludzi, z którymi się nie zgadzają, po to, żeby w ich mniemaniu oczywiście zaginać innych. Ja tego nie robiłem i nie robię, nie wchodzę do innych. Nie ma takiej opcji. Po prostu nie lubię się kłócić. Niech każdy idzie swoją drogą i spija owoce swojej wiary sam. A z doświadczenia wieloletniego wiem, że wielu już poległo. A szkoda, bo mogli żyć i mogli być zbawieni. Jeszcze na chwilę wracając do ostatniego kuszenia. Każdy człowiek stoi przed wyborem. Albo szybki zysk i służba mamonie, albo oddanie się Bogu. Większość polityków wybiera to pierwsze. Tak samo jak większość gwiazd kina, sportu i muzyki. Pamiętamy doskonale hasło ostatniej prostej, prawda? Ostatnia prosta.
Ci ludzie przyjęli ofertę od diabła. Za pieniądze z reklamy sprzedali Boga. Tak, to jest właśnie ta sytuacja, kiedy sprzedajesz Boga. Tak samo jak lekarze, którzy albo świadomie brali w tym udział, albo jako bierni obserwatorzy. A ci, którzy się przeciwstawili, ponieśli koszt, ale uratowali swoje życie, jeżeli byli wierzący, a z tego co pamiętam, ci lekarze, którzy protestowali, byli wierzący. Daj Boże, żeby byli zbawieni. No więc znaczna część ludzi pracujących w służbie zdrowia po prostu się sprzedała. I w komentarzach możecie napisać, w jaki sposób, ogólnie rzecz biorąc, znani ludzie sprzedają się diabłu. Niech inni, nieuświadomieni ludzie, słuchacze, wiedzą, w jakim systemie żyją. Wracając do pisma. Co zrobił diabeł, kiedy Jezus zdał egzamin? Wtedy opuścił go diabeł, a aniołowie przystąpili i służyli mu. Słuchajcie, w liście Jakuba czytamy: zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. I po tym, jak diabeł odszedł od Jezusa, przystąpili do niego aniołowie. Tak jest w naszym życiu. Jeśli rezygnujemy z oferty szatana, jeżeli rezygnujemy z grzechu, zbliżają się do nas aniołowie i na odwrót. Kiedy zbliżamy się do szatana, aniołowie Boży oddalają się od nas. I na tym kończę dzisiejsze rozważanie, gdyż chcąc omówić cały rozdział, zajęłoby mi to pewnie godzinę, a nie wiem, jaka jest cierpliwość wszystkich, może, bo wiem ze statystyk, że gro osób nie wytrzymuje więcej niż 10 minut. No, żyjemy w czasach permanentnej dystrakcji, rozproszenia spowodowanego głównie przez używanie telefonów komórkowych, ale nie tylko. W każdym razie na ten czas serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję moim mecenasom, bez których nie prowadziłbym mojej działalności misyjnej. Dziękuję wszystkim za modlitwy, dziękuję za dobre słowo i życzę wam wszystkim wszystkiego dobrego w imię Jezusa i trzymajcie się z Bogiem.